No a teraz, proszę Państwa, zobaczycie, jak się zjeżdża na niektóre łowiska. <coughs> Jesteśmy na Asprokremmos Dam, a tam przed nami w oddali widzicie takie ruiny wioski, no jednej z wiosek. No niby to jest też atrakcja turystyczna, ale tam ciężko dojechać, bo akurat ta droga, po której jedziemy, tam prowadzi, ale jest większość roku zalana wodą. Jeszcze tam jest obryw skalny, także się temu nie dojedzie. Absolutnie opuszczona wioska. Dzień dobry Państwu. No dzisiaj się wybieramy w taką troszkę karkołomną wycieczkę do takiej drobnej ciekawostki cypryjskiej. Na pół zatopionej, opuszczonej wioski Foinikas nad zalewem, nad damem Asprokremmos. W wyprawie będzie mi towarzyszył pan Arek, który uciekł. No, pan Arek dzisiaj jest tak troszkę przypadkowo, z prostego powodu, bo pierwszy raz mi się w życiu zdarzyło, że nie wędkarz, a żona wędkarza do mnie dzwoni, żeby zabrać męża na ryby, bo już z nim nie może w domu wytrzymać. Ale to jest, dzisiaj będzie taka wyprawa troszkę i będę łowił i przede wszystkim pokazywał wioskę. I teraz tak, za mną jest zalew Asprokremmos. Tą drogą zjechaliśmy na dół i do tej wioski, proszę Państwa, można się dostać albo, jak widzicie, ta droga idzie na dół, skręca na prawo i kiedyś, kiedy nie było zalewu, po dnie zalewu szła do tej wioski. A tu jest druga droga, którą pójdziemy piechotą. I ona jest przez część roku tylko dostępna, bo ta jest częściowo, kiedy jest wyższa woda w zalewie, po deszczach, w lecie, jest zalana. No to co, idziemy, a później opowiemy o samej wiosce. No i to jest ta droga, którą sobie teraz będziemy dreptać, aż dojdziemy do części, która bywa zalana. To jest taka zatoczka tutaj, taki, o proszę zobaczcie, szmaragdowa woda i taka zatoczka w tym dużym zbiorniku. Naokoło dosyć duże wzniesienia. No, to się duże przesadzam, ale jednak. Tam się nam zatoczka kończy, musimy tam dojść. Troszkę będę ziajać, bo już kawałek przeszliśmy, a tam jest droga, którą zjeżdżaliśmy na dół. A my idziemy do tych zabudowań. No i co, mili Państwo, doszliśmy już do wioski. Zaraz do niej zejdziemy, ale żeby cokolwiek o tej wiosce powiedzieć, to kilka słów o historii związanej z tą wioską. Wioska się nazywa Foinikides. Foinikides, no, znajdziecie na mapach. Zbudowali ją templariusze. A templariusze skąd się wzięli? Ano mianowicie no, znany na pewno Państwu Ryszard Lwie Serce w 1191 bodajże roku zdobył, no drogą siłową oczywiście, Cypr. Tutaj pogonił Bizantyjczyków. On sobie krótko tutaj królował, wyżął wyspę jak cytrynkę, ukradł co mógł ukraść i sprzedał ją w krótkim czasie templariuszom. I ta wioska, proszę Państwa, została założona właśnie, tu była główna, znaczy główną siedzibą templariuszy była Nikozja, a ta wioska była siedzibą, i teraz ja pewnie po polsku coś źle powiem, Komtura? No dobrze. Funkcję, ta jest taka funkcja oficerska u templariuszy. Tutaj oni utworzyli, że tak powiem, swoją bazę do kontrolowania rejonu Pafos i Limassol. Tutaj była główna siedziba właśnie tego pana oficera. Wioska była bardzo specyficzna jak na tutejsze warunki. Wszystkie domy były tej samej formy, kwadrat, niskie wejście, tak żeby tylko wprowadzić konia. Na parterze znajdowała się stajnia. Kamiennymi schodami się dostawało na górę, na pierwszy poziom, pierwszy i ostatni. Tam były pokoje do sypialnia, salon z jakimś tam kominkiem, kuchnia i te piętro posiadało okienka, ale też takie malutkie, bo one były generalnie bardziej miały funkcje ochronne niż to, żeby jakieś panoramy tu oglądać. Po odejściu templariuszy oczywiście wioska sobie dalej funkcjonowała i faktyczny upadek nastąpił, opuszczenie tej wioski w 1974 roku, po wojnie tutaj grecko-tureckiej. Ta wioska była zamieszkała przez Turków i tutaj wszyscy Turcy w 1974 roku uciekli na stronę północną, porzucili tą wioskę i ona w tym stanie pozostaje porzucona do dzisiaj. No, będziemy wchodzić już w same ruiny i troszkę tak w ciszy sobie to wszystko poglądamy. Nie są to może tak ciekawe ruiny, no zawsze mi się absolutnie zamknięta część Famagusty, czyli ta dzielnica sławna Warosza, nie podoba. Jest absolutnie przygnębiające to zwiedzanie. Ale tutaj, biorąc pod uwagę przepiękne położenie, no i wielkość, malutka wioska z fajną historią, jest fajna do zwiedzania. A my sobie wchodzimy w ruiny. Położenie tej wioski, o, panarek nadciąga, proszę. Twierdzi, że ma niedobrą aparycję, nie można go pokazywać, no to nie będziemy go pokazywać. Strategiczne położenie tego miejsca polega na tym, że tu są duże wzniesienia, a tu, gdzie Państwo na dole, gdzie widać w tej chwili zalew, kiedyś w tej dolinie ciekła rzeka. Rzeczka, rzeka. No jak na warunki cypryjskie nazwijmy to rzeką. I tutaj ciężko w ogóle było się komukolwiek dostać, stąd no takie templariuszom wydawało się to miejsce absolutnie bezpieczne, łatwe do ewentualnej obrony.
A tam w oddali to jest tama właśnie zamykająca ten zalew. Tam mamy końcówkę zalewu. Teraz jest woda bardzo niska. Jak widzicie, tu jakieś są smętne resztki ujęcia wodnego miejscowego. A ja schodzę na tamten cypelek, postaram się porzucać, może jakiegoś basika się ustrzeli. Jedno ostrzeżenie, jak Państwo będziecie się tu wybierać, proponuję zabrać jednak coś więcej niż klapki, lecz jakieś takie dobre obuwie, bo droga mocno nierówna, kamienista i sobie czy wykręcić nogę, czy skaleczyć bardzo łatwo. Z racji wieku i kondycji fizycznej idę i ziaję. No to idziemy na sam cypelek. Według opisu, a może i tu, właśnie na tym cypelku stał główny budynek, siedziba herszta Templariuszy. A tu macie Państwo jakieś stare palenisko. Proszę Państwa, na tym cypelku widzicie taką kępkę roślin i de facto tylko one, jak tutaj przybywa wody, to tylko ta górna część tego cypelku jest widoczna, reszta jest schowana pod wodę. W tej chwili jest co najmniej 8 metrów wody mniej niż powinno być. A ten przynajmniej miał ładny widok. Żeby nie powiedzieć bardzo ładny. No to co? Willa z takim widokiem warta każdych pieniędzy.
No a teraz widzicie, na jakiej wysokości to się wszystko mieści. Plus pod wodą są jeszcze zabudowania. Kolejne ujęcie wody tutaj. Tu jest nawet data 1952 rok. A później polityka wszystko spieprzyła, jak zawsze. Trochę się ziajałem, trochę się spociłem. Proszę Państwa, ja się będę żegnał. To jest króciutki filmik o kolejnej ciekawostce Cypru, a jednocześnie pomnik, tak jak Warosze. Pomnik głupoty ludzkiej, pomnik, do czego może doprowadzić nacjonalizm i polityka nim kierowana. No i pomnik tragedii ludzkich, zarówno Greków cypryjskich, jak i Turków cypryjskich. Na tej wojnie, na tym konflikcie stracili tylko zwykli ludzie. Trochę to niewesołe, no ale proszę Państwa, dobra, nie będziemy tu w politykę wchodzić głębiej. W każdym bądź razie miejsce na dłuższy spacer, do oglądania, do zwiedzania, absolutnie godne polecenia. Ja się z Państwem na dzisiaj żegnam, zapraszam na nasze kolejne filmy. Jeśli się podoba, lajkujcie. Jeśli chcecie nas oglądać stale, zapraszamy na subskrypcję. A przy następnej okazji spotkamy się już razem z Ines. Kłaniam się, do widzenia.